Cześć, dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak kupić obligacje skarbowe. Oczywiście ja niczego nie rekomenduję, musicie sobie sami podjąć decyzję, czy chcecie inwestować w obligacje. To jest strona główna obligacji skarbowych. Tutaj możecie sobie podejrzeć i wybrać obligacje, poczytać o nich, do czego oczywiście zachęcam. Ale jeżeli chcecie je kupić, to klikacie tutaj w serwis transakcyjny logowanie. Otworzy nam się taka strona. Tutaj klikacie w ten link. Nie, nie dokonywałem wcześniej zakupu obligacji przez internet. I to jest formularz. Należy go wypełnić. Oczywiście wszystkie dane muszą być zgodne, ponieważ te dane będą weryfikowane. Na koniec podajecie numer rachunku bankowego, który posiadacie obecnie. I to jest bardzo ważne, ponieważ przez ten numer rachunku będzie zweryfikowane to konto. Jak już wszystko uda się założyć, przejść przez ten formularz, dostajecie login, hasło i możecie się zalogować do takiego serwisu transakcyjnego. Zostanie Wam nadany taki unikatowy numer rachunku bankowego powiązany z obligacjami skarbowymi, na który będziecie przelewać pieniądze. Po przelaniu tych pieniędzy możecie składać dyspozycję zakupu. A robi się to tutaj, w tym miejscu, dyspozycję na rachunku rejestrowym. Klikacie zakup obligacji. Aha. I nam się wylogowało, ale jeszcze raz się zalogujemy. Um, dyspozycję, zakup obligacji. I tutaj w tym miejscu składacie dyspozycję, powiedzmy, że będą to obligacje dziesięcioletnie. Wybieracie wybierz. Liczba tych obligacji, załóżmy dziesięć sztuk. Każda będzie kosztowała sto złotych i tak dalej. I klikacie dalej. I ta dyspozycja jest złożona. Kiedy pojawią się pieniądze na waszym koncie, wtedy zostaną po prostu te obligacje zakupione. No i będziecie ich posiadaczami. Teraz jeszcze chciałbym Wam polecić taki kalkulator, przy którym możecie sobie obliczyć, jaki będzie zwrot z inwestycji. Załóżmy, że to jest dziesięć obligacji, zakładamy inflację na rok na poziomie trzy procent. Klikamy ustaw. No i tutaj widzimy rok do roku, jak te pieniądze będą przyrastać. Co ciekawe, tutaj mamy realny zysk, tak? Z tysiąca złotych po dziesięciu latach będzie też tysiąc czterysta czterdzieści siedem złotych pięćdziesiąt jeden groszy, a taki realny zysk to będzie tylko cztery złote siedemdziesiąt trzy grosze. Przy inflacji trzy procent zakładanej rok do roku. Ale no tutaj musicie się sami pobawić tym kalkulatorem i sami wyciągnąć wnioski, na ile Wam się to opłaca.
Jest tutaj również opcja zakupu w ramach I K E. No jeżeli ktoś jeszcze nie wie, no to może sobie doczytać, czym jest I K E, a głównie wiąże się to z tym, że od zysków nie będzie podatku Belki, bo z obligacjami jest tak, że to, co zarobimy po tych dziesięciu latach, to od tego zapłacimy dziewiętnaście procent Belki. A w ramach I K E, jeżeli będziemy kupować, no to nie zapłacimy tego podatku Belki. Ale to z tego, co kojarzę, dopiero po sześćdziesiątym roku życia. Dziękuję.